Witam się z Wami serdecznie w ten jesienny, zimny dzień. Na dworze mamy wiatr, wieje wiatr i pada deszcz. A ja zrobiłam sobie taką gorącą herbatkę, już właśnie połowę wypiłam. Zapaliłam również świecę zapachową, którą zaraz Wam pokażę. I to jest taka świeca z Pepco, już dawno ją zakupiłam. I ona ma trzy knoty. I, e, i, świeci, i ona jest e, zapachowa. E, zapach, który jest w tej świecy, to jest zapach wanilii. I jak Wam pokazywałam, to właśnie mi się jedna świeczuszka e, zgasiła, dlatego muszę ją z powrotem zapalić. I szukam zapałki. Już mam zapałkę i zapalam tę trzecią świeczuszkę. Chyba nie widzicie, ale udało mi się ją zapalić. Także w tej chwili o tak, o, trzy, trzy knoty się w tej świecy świecą. A ja przychodzę dzisiaj do Was, <clears throat> bo obiecałam Wam w jednym z poprzednich filmików, że pokażę Wam kolekcję chusteczek mojej mamy. Ponieważ tych chusteczek uzbierało się dużo, bo mama całe życie chodziła w chusteczkach, a tak jak mówiłam, lubiła otaczać się pięknymi rzeczami, także te chusteczki naprawdę są ładne. Dlatego postanowiłam Wam pokazać i żeby filmik nie trwał za długo, żebyście się nie nudzili, to postanowiłam podzielić go na dwa. Także dzisiaj pokażę pierwszą część tej kolekcji, a drugą pokażę Wam w innym filmie. I, i tutaj mam te właśnie chusteczki, już Wam pokazuję. Tu sobie z boku leżą i ja będę brała po jednej chusteczce i rozwijała je, bo one są pięknie poskładane i będę Wam pokazywać. Tak wygląda pierwsza chusteczka. <clears throat> Na zielonym tle mamy czerwone róże. I te róże <clears throat> są koloru <clears throat> no czerwone, czerwonego. A tu jeszcze mamy, zobaczcie, niebieskie kwiatki, które również dopełniają obraz tej chusteczki. Co więcej, chusteczka ma złotą nitkę wplecioną, no i wygląda bardzo ładnie.
Także tę pierwszą chusteczkę ja sobie później złożę, żeby to nie trwało za długo. I zaraz przechodzę do drugiej chusteczki. Albo jeszcze ją złożę. O tak. I tak. O tak w kosteczkę. I tutaj będę sobie układać. I przechodzę do drugiej chusteczki, którą chciałam Wam pokazać. Jest to chusteczka koloru brązowego i na niej mamy, widzicie, taki wzór, myśmy mówili turecki. I tutaj mamy, prawda, różne kolory. Jest przewaga beżowego, to jest beż, ale są i kolory brązu i bordu, i bordowe są, i zielone. Także ta chusteczka również bardzo mi się podoba. I składam już tę drugą chusteczkę i zaraz przejdziemy do następnej. I w kosteczkę ją składamy. Ta była turecka. Teraz taką Wam pokażę chusteczkę cienko. Na tamte to mama mówiła szalinówki. I ta jest ogólnie granatowa. Taki wzór ma na, naokoło granat, a w środku ma beżowe beż i taki wzorek widzicie w koło i pojedyncze kwiatki na środku, takie, to nie są kwiatki, tylko listki. I tak wygląda ta chusteczka. Ostatnio miałam tę chusteczkę na szyi, <clears throat> jako apaszkę ją po prostu założyłam sobie. Zaraz Wam pokażę, jakby wyglądała chusteczka jako apaszka. Ja po prostu tak sobie ją założyłam. I tutaj kurtkę na wierzch. I było mi cieplej. O, ta też jest taka cieniutka. <clears throat> Ta jest fioletowa. Na białym tle ma różne kwiatki. Podoba mi się ten kolor fiolet. I tutaj mamy wzór kwiatowy. I na białym tle mamy kwiatuszki. I taką niby krateczkę, drabinkę.
Tę chusteczkę również będę nosić jako apaszkę. I już ją składam. I przechodzimy do kolejnej chusteczki tureckiej tak zwanej, bo tutaj jest ten charakterystyczny wzór. I ta jest z kolei <clears throat> żółta, pomarańczowa i zobaczcie te piękne wzory na tej chusteczce. No są przepiękne. Takie dywany również bywały z takimi wzorami. Nie wiem, czy pamiętacie. Tak, i tutaj też mamy kolor i czerwony, i niebieski, i żółty na tej chusteczce. A w środku mamy taką gwiazdeczkę, zobaczcie. No przepiękna jest. I teraz jeszcze Wam pokażę następną chusteczkę, tak zwany wzór turecki. Myśmy tak mówili, że to turecko. A jak one się nazywają tak poprawnie, to nawet nie wiem. W każdym bądź razie już te składam szybciutko. I pokażę Wam następną, taką samą, tylko taki wzór, tylko na zielonym tle. I tu mamy na zielonym tle też taki wzór piękny. I to jest ta z serii Szalinówka. I też mamy w środku gwiazdeczkę, zobaczcie. Ta z kolei zielona, a była brązowa, żółta i pomarańczowa. I przechodzimy do kolejnej chusteczki. Tylko sobie szalik muszę poprawić, bo trochę chłodno jest u nas w domu.
Będę palić, ale dopiero wieczorem w piecu centralnego ogrzewania, także będzie cieplej wieczorem. I tu mamy już chusteczkę w kwiaty. Na kremowym tle mamy różę koloru różowego i żółtego z zielonymi kwiatkami. No piękna jest ta chusteczka. Przepiękna. I ta jest przepiękna, mówię wam, ona mi się tak podoba. I ma tutaj zielony, <clears throat> nie, nie zielony, tylko czerwony, czerwony taki pas wokół, prawda? A tu mamy kwiatki niebieskie i różowe. I różowe, tak, to są kwiaty. Tak mi się podobają te kolory, ten róż szczególnie. I tak ona wygląda. I już została złożona. Odkładam ją na te chusteczki i tutaj już przechodzę do zielonej. Ta z serii tak zwanych szalinówek. Na zielonym tle ma wzór beżowy i kwiaty. Te kwiaty są koloru złotego. Tak. Tak można powiedzieć zielono-złota chusteczka z brązowym, z brązowym dodatkiem. No piękna jest naprawdę. I tu mamy taką chusteczkę bordową w kwiaty ze ślaczkiem różowym. I już Wam pokazuję w całości. Tak ona wygląda. Na bordowym tle mamy róże tym razem i niebieskie kwiatuszki plus zielony ślaczek. No, ładnie wygląda ta chusteczka.
I przechodzimy do kolejnej. Ta jest taka jasna, kremowa, tak, z zielonym ślaczkiem. I tutaj mamy na tej chusteczce liście żołędzi i żołędzie. A więc na tę porę, którą mamy teraz, jest odpowiednia, bo teraz spadają żołędzie z drzew. Z motywem żołędzi to jest. I składamy chusteczkę z żołędziami i przechodzimy do kolejnej. I ta będzie w kwiaty kolorowe. Na kremowym tle mamy tutaj takie duże kwiaty, zobaczcie, lilie i niebieskie. I niebieskie kwiatuszki. A tak wygląda w całości. I tutaj na środeczku mamy takie malutkie kwiatuszki. No przepiękne te lilie. Dobrze, składam tę chusteczkę i przejdziemy do następnej, bo już czternaście minut do Was mówię, a jeszcze mam do pokazania kilka chusteczek. Dobrze, te już złożyłam. I tutaj mamy również kremową w kwiaty. Tym razem tutaj mamy czerwone róże, piękne, wraz z liśćmi i z pęczami. I kremowe tło. I ten ślaczek taki naokoło z różami.
I już składam tę chusteczkę i przechodzimy do kolejnej chusteczki. Tym razem będzie czarna. Czarna, ale z niebieskimi kwiatami. I tę chusteczkę będę mogła wykorzystać jako apaszkę teraz w zimie. Zobaczcie, jakie piękne niebieskie kwiaty z żółtymi. No śliczna jest. Już ją składam, tylko się coś nie tak zrobiło, ale to nic, już poprawiam. No teraz będzie dobrze. I kolejna chusteczka będzie również czarna, w czerwone kwiatki. Tutaj na czarnym tle mamy piękne różowe róże i żółte kwiatuszki i pęcze. No. I kolejna chusteczka, którą Wam pokażę, również będzie z czarnym tłem, tylko kwiatki będą inne. Kwiatki będą żółte. Ta złożona i przechodzimy do kolejnej czarnej chusteczki. I tutaj mamy słoneczniki, tak. Kwitnące słoneczniki. I tu jeszcze mamy zielone y, liście i kwiatuszki. I kolejna chusteczka, którą Wam pokażę, również będzie z czarnym tłem i z takim skromnym wzorkiem. I to już będzie ostatnia z tej serii. I ten ślaczek, zobaczcie, jest taki mały, delikatny, a kolor czarny. <clears throat> I to jest ostatnia chusteczka z tej części, którą chciałam Wam pokazać. Jeszcze nagram jeden filmik i tam pokażę Wam resztę chusteczek z kolekcji mojej mamy. W drugiej części będą również takie chusteczki większe, takie grubsze na zimę. A dzisiaj pokazałam Wam o te. I zaraz policzę, ile ich tu było. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście chyba chusteczek tutaj jest. I niedługo nagram ten drugi filmik, w którym pokażę Wam resztę, resztę chusteczek z kolekcji mojej mamy. Uważam, że są bardzo ładne i że powinniście je zobaczyć. No i ja na pewno sobie te chusteczki zachowam na pamiątkę. Część wykorzystam jako apaszki, a część po prostu będzie leżeć w szafie. A tymczasem żegnam się z Wami. Jeśli filmik Wam się spodobał, to go polubcie i subskrybujcie i życzę Wam miłego dnia.